Torbę odhaczyli. Yy, tutaj zajęli dom.
A sam dom, ten, który ta konstrukcja...
osiemset któryś, ale teraz chyba osiemdziesiąt. Powiem pan tak, tutaj jak się wchodzi na strych, to na strychu widać, że jeszcze po bokach są okna statyczne. Jeżeli były okna, to wolno stojące.
Yy, wolno stojący, nie było sąsiadów.
Czyli nie było tu ani tu.
Pretekstem wizyty jest sto sześćdziesiąta rocznica śmierci. Gdyby była inna rocznica urodzin, to byśmy byli w innym dniu. Dlaczego możemy mówić o Wrońskim nadal? Po prostu to nie jest człowiek, który sto sześćdziesiąt lat temu zmarł i o nim mamy zapomnieć. To, co zrobił, to, co wymyślił, jest aktualne i będzie aktualne nadal. Jak będzie to spotkanie we wrześniu, to można będzie pokazać, że jego pomysły są cały czas aktualne. Tworzenie nauki to jest nadal aktualne, to jest cały czas to samo. Nie był zrozumiany za życia, nie był zrozumiany po śmierci. Mnóstwo rozmaitych wizji, sposobów interpretowania jego filozofii. Także odkrywanie Wrońskiego cały czas trwa. A łatwo go zaszufladkować jako fantastę, mistyka, pomylonego, yy, no, takiego agresywnego intelektualnie, z jakimiś ideami de fixe, które nie są do niczego potrzebne, jakieś takie ambicje nie wiadomo komu potrzebne i łatwo go zaszufladkować. Przekracza nasze sposoby postrzegania i pojmowania. Cały czas przekracza. Ta, to, co zostawił, jest, wie pan, pisane po francusku, z trudnym językiem, yy, bardzo bogatym takim stylem, a styl bogaty w, w języku, którego się nie zna, to powstają kuriozalne rzeczy. Tłumaczony był w sposób no, niesamowity.
Sobota lub niedziela wcześniej w liceum taką konferencję popularno-naukową
Wytwarzał nowe słowa, wytwarzał nowe pojęcia, wobec tego tłumaczono je też nowymi pojęciami.
i byłoby bardzo dobrze, aby pan znalazł w tym czasie czas, żeby sobie gdzieś tam zanotować tą datę, żeby się pogadać, żeby pana jako spadkobiercę tego domu.
My dzisiaj wiemy, co to jest encyklopedia. Powstawała w tamtych międzyczasach wcześniej. Dla Wrońskiego tłumaczono, że to jest zwornia wiedzy. No kto dzisiaj posługuje się takim pojęciem?
Jakby gdzieś tam pan się czegoś doszukał, wie pan, to by było super.
I to z francuskiego na polski przełożono w taki sposób.
O czym? No, no,
Ludzie się śmiali, dzisiaj też można się śmiać. Z, z polskich tłumaczeń z lat tysiąc osiemset.
ja wiem, że ciężko, no wie pan, nawet dwa kilometry można powiedzieć.
Na dwudziestego dziewiątego września, dwudziestego dziewiątego trzydziestego, w tej chwili są jeszcze przygotowania dotyczące terminu. Ma się odbyć w Wolsztynie bardzo interesująca konferencja popularno-naukowa dla wszystkich mieszkańców, a szczególnie dla młodzieży, na terenie liceum. Do Wolsztyna ma oczywiście konferencja, konferencja poświęcona Józefe Hoene Wrońskiemu w sto sześćdziesiątą rocznicę śmierci. Konferencja ma być, tak jak wcześniej wspomniałem, dla, dla, dla mieszkańców nie tylko miasta, powiatu wolsztyńskiego.
Mają na nią przyjechać między innymi profesor Janusz Kapusta, słynny Polak robiący karierę nie tylko naukową, ale i również biznesową w Stanach Zjednoczonych, dziennikarz The New York Times. Przy tej okazji ma być odsłonięcie takiego opatentowanej bryły przez, przez doktora Kapustę K-Drona. I tutaj pomysłodawcą jak gdyby upamiętnienia tej wizyty właśnie Janusza Kapusty jest pan starosta Ryszard Kur. Moje wydawnictwo przygotowuje książkę autorstwa profesora Kozłowskiego na temat, na temat życia Józefa Hoene Wrońskiego. A jest z nami pan doktor Józef Okulewicz z Politechniki Warszawskiej, który to znał osobiście pana profesora Kozłowskiego, autora książki. No i przyjechał dzisiaj po to, żeby upamiętnić właśnie, bo przecież mamy dzisiaj dziewiątego sierpnia, czyli okrągła rocznica śmierci Józefa Hoene Wrońskiego i złożyć z panem starostą kwiaty w miejscu, gdzie Wroński się urodził. Co prawda mieszkał tutaj przez rok tylko, ale wszyscy wiemy i pamiętamy o nim i wiemy, że i mówimy o nim przede wszystkim, że był wolsztynianinem, a jego ojciec był budowniczym wolsztyńskiej fary.
No bo tak, a dron to się dodaje pentagram, pentagram. A prawdopodobnie jest, jest dziwne słowo yy, łacińskie odnośnie jedenaście.
Więc to miejsce jest tutaj bardzo, bardzo istotne. Sama konferencja i wizyta tych naukowców będzie miała na celu jeszcze większą popularyzację osoby, która jest niedoceniana naszym zdaniem w sposób szczególny.
Ja nie wiem, jak to jest i wtedy ta nazwa byłaby dziwna. Bo gdyby było dziesięciobok, to byłoby centurion. Też dziwne. Więc kej jako, no faktycznie, jedenastobok.
Jest oczywiście Plac Wrońskiego. W niektórych folderach, chociaż nie we wszystkich, mówi się, że taka postać była, ale nie zawsze mówi się o jego dokonaniach, o dokonaniach matematycznych może częściej, ale już o filozoficznych mniej.
No ale to wymyśleć taką bryłę, która ma jedenaście ścian i to wszystko tworzy. I ona jest poprzez powielanie, poprzez rozmaite coś. Także Wroński inspirował swoim tym, cokolwiek inspirował.